Mam na imię Natalia, podróżuję, piszę i robię zdjęcia. Parę lat temu odważyłam się zmienić swoją dotychczasową karierę na życie na walizkach. Poranek to czas tylko dla mnie. Zazwyczaj wstaję o 6 i w samotności piję ulubioną kawę. Przygotowuję pyszne i zdrowe śniadanie. Rezerwuję czas na czytanie książek, szukam inspiracji do nowych materiałów na swojego bloga i do kolejnych podróży. Stawiam na ciekawe doświadczenia bardziej niż posiadanie w nadmiarze. W kwestii mody zaczęłam zwracać większą uwagę na skład swoich ubrań i ich odpowiedni sposób produkcji. Podróżując po odległych zakątkach ziemi widziałam, jak konsumpcjonizm wpływa na lokalne środowisko i społeczności. Wybieram więc materiały z ekologicznych źródeł, które powstają przy ograniczonym zużyciu wody albo tekstylia z recyklingu. Staram się słuchać swoich potrzeb i intuicji, a ciało i planetę traktować z szacunkiem. Sport i bliskość natury są dla mnie kluczowe. W nowym projekcie Żeby się chciało inspiruję innych do uprawiania niekonwencjonalnych sportów. Na wyjazdach, które organizuję, uczyliśmy się już tajskiego boksu, jazdy konnej i japońskiej sztuki walki mieczem kendo. A to wszystko dopiero początek.